T27, stanowisko 11.
O tym, że sądy w Polsce są przeciążone, mówi się nie od dziś.
To już jest moja trzecia sprawa rozwodowa. No, jakieś ze 3 lata czekam. Dzisiaj miałam mieć rozprawę, ale niestety przełożyli.
A każda niedokończona sprawa ciągnie się w nieskończoność, tym trudniejsza, im bardziej osobista.
Następny termin.
Zmiana oczekiwana przez bardzo wiele osób w Polsce to jest ułatwienie życia.
Rząd właśnie przyjął projekt ustawy, który przewiduje, że rozwód można będzie wziąć w miejscu, w którym do tej pory brało się śluby, czyli w Urzędzie Stanu Cywilnego, ale tylko po spełnieniu istotnych warunków.
Wiele takich spraw, które są niesporne, będziemy starali się rozwiązywać poza sądem.
Małżeństwo nie może mieć małoletnich dzieci, musi za to mieć co najmniej roczny staż i zgodnie potwierdzić trwały i zupełny rozkład pożycia. Weryfikować to ma kierownik Urzędu Stanu Cywilnego.
Pierwsze spotkanie jest u kierownika. Po takim spotkaniu musi minąć przynajmniej 30 dni takiego namysłu dla pary. Może być drugie spotkanie, także w ciągu 2 miesięcy można taki rozwód otrzymać.
Także to mówię, to wola małżonków, a kierownik zarejestruje, a następnie wpisze wzmiankę dodatkową do aktu małżeństwa.
Po dołączeniu zgodnych oświadczeń rozwód będzie ważny. Kierownik USC będzie mógł także odmówić.
Musimy mieć tą pewność, że małżonkowie żadnej sprawy w sądzie nie prowadzą.
Kierownicy urzędów mają świadomość ciężaru nowych obowiązków, ale widzą też ich sens, bo to oni mają dostęp do niezbędnych informacji, które w postępowaniach musieli udostępniać sądom okręgowym, a to też wpływa na czas.
Tak zwany powrót do nazwiska noszonego przed zawarciem małżeństwa, to będzie to można zrobić szybciej niż po rozwodzie w sądzie.
W tej chwili w polskich sądach czeka się od pół roku, a w warszawskich nawet do roku na to, aby wyznaczony został w ogóle nawet pierwszy termin rozwodu.
Jak wynika z danych Ministerstwa Sprawiedliwości, średni czas trwania spraw rozwodowych w 2025 roku przekroczył już stan z pandemii. Na decyzję trzeba czekać ponad 9 miesięcy. Wszystko zależy od sprawy i innych procesów w danym sądzie.
Jeżeli ma ich mniej, to może taką sprawę skończyć w ciągu kilku miesięcy, 3, 2, 3, 4. Natomiast jeżeli ma tych spraw w referacie więcej, to może być nawet rok, nawet ponad rok.
Czekają właśnie rok w nieprzyjemnej atmosferze po to tylko, żeby dosłownie wejść na 5 minut, bo taki rozwód bez orzekania o winie zgodny, bez dzieci trwa 5 minut.
Liczba rozwodów pozostaje wysoka. W trzecim kwartale tego roku już rozpatrzono ponad 60 tysięcy spraw.
Każde odciążenie sądu będzie pomocą dla sądu w ogarnięciu tych spraw w pozostałym zakresie.
Od organizatorki ślubów i wesel słyszymy, że podejście do małżeństwa się zmieniło, a proponowane zmiany mogą tendencję pogłębiać.
Zamiast coś budować, naprawiać i pielęgnować związek oraz sprawdzać, czy w jakiś sposób może nam się udać jednak utrzymać te małżeństwo, niestety od razu z tego zrezygnujemy.
Pozostaje pytanie, czy będziemy się mogli o tym przekonać, bo na drodze ustawy stoi podpis prezydenta, a raczej jego możliwy brak.
My już słyszymy z kancelarii prezydenta, będzie weto. Zanim jeszcze procedura przyjmowania przez parlament ewentualnych poprawek się skończyła.
Projekt zapowiada zgodne rozwody, ale nie wiadomo, czy będzie na nie zgoda. Ewa Wagner, TVN24.